Z wykształcenia nie jestem energetykiem. Jestem inżynierem środowiska i terytorium, tak zwana inżynieria środowiska i lądowa w Polsce. Czemu mówię w Polsce? Dlatego, że tytuły inżyniera i magistra zdobyłem we Włoszech. Doktorat pisałem na uczelni w Neapolu, która się nazywa Partenope. Zawsze chciałem wrócić do Polski i przekazać zagraniczną wiedzę, rozpowszechniać ją w Polsce. I okazja powrotu do Polski na okres troszeczkę dłuższy, jak te czasy takie wakacyjne, miesiąc bądź kilka tygodni, przyszła wtedy, kiedy zacząłem robić doktorat we Włoszech. Doktorat mój pozwalał wyjechać uczestnikom tego kursu doktoratu na staż kilkumiesięczny za granicę. No ja wybrałem we Włoszech, zagranica to jest Polska, dla mnie Polska nie była taką zagranicą, więc postanowiłem próbować w Polsce i zobaczyć, co się dzieje pod względem naukowym na uczelni AGH. Czemu wybrałem AGH, a nie inne uczelnie? No poszukałem głównie tematów badawczych, które są bliskie moich, no i znalazłem właśnie badania prowadzące przez grupę profesora Filipowicza, który się zajmuje energetyką odnawialną.
Jego doświadczenie i umiejętności jak najbardziej wpisują się w pracę zespołu, który tutaj staramy się utworzyć. Jest bardzo dobrym kandydatem na adiunkta, na pracownika AGH.
Teraz zaczynam prowadzić troszeczkę inne badania, więcej praktyczne, związane z badaniem innowacyjnych układów, które wykorzystują energię odnawialną. W szczególności energię słoneczną, biomasę i też geotermalną. Wiem, że energetyka odnawialna jest fajna, jest cool, dlatego że sprawia, że oszczędzamy energię pierwotną, nie palimy węgla, wykorzystujemy mniej energii związanych z paliwami kopalnymi. W Polsce trzeba się przekonać do energetyki odnawialnej, no i moje badania chcą troszeczkę coś zrobić w tym kierunku.
Pan Rafał jest w tej chwili dydaktykiem na nowo utworzonym kierunku energetyka odnawialna i zarządzanie energią, w szczególności na specjalności technologie energetyki odnawialnej, gdzie prowadzi kilka przedmiotów, między innymi związanych z fotowoltaiką. Aktualnie pracujemy nad projektem związanym z chłodzeniem pomieszczeń przy wykorzystaniu energii promieniowania słonecznego, czyli tak zwanym chłodzeniem słonecznym, takim, który nie potrzebuje zużywać energii elektrycznej. Mamy zbudowany model tego układu i robimy opisy symulacyjne, tak aby dokonać jego poprawy, optymalizacji i tak aby zaproponować go jako propozycję wdrożenia komercyjnego w niedalekiej przyszłości.
Stypendium Start dostałem za moje osiągnięcia dotychczasowe, które stworzyłem, współpracując z profesorami, z kolegami na uczelni Partenope. One dotyczą głównie analizy innowacyjnych systemów hybrydowych, w który skład wchodzą kolektory hybrydowe, które mogą generować energię elektryczną i energię cieplną w tym samym czasie. Takie kolektory zostały zanalizowane pod różnym kątem ich konfiguracji z połączeniem z pompą ciepła dla celów ogrzewania w zimie i przygotowania ciepłej wody użytkowej oraz też możliwością dodania urządzeń, które pozwalają na chłodzenie słoneczne, czyli generowanie chłodu przez energię cieplną wytwarzaną przez kolektory słoneczne. Stypendium Start otwiera w pewnym sensie możliwości w karierze naukowej. Osoba, która ma start, jest laureatem konkursu Start, to na pewno ma więcej drzwi otwartych w stosunku do osób, które tego nie mają. To jest tylko jeden, powiedzmy, taki kamień milowy w całej karierze naukowca.
Ja uważam, że jest to duże wyróżnienie, chociażby świadczyć mogą o tym liczby, że w bieżącym roku tylko 4 osoby z AGH otrzymały takie wyróżnienie.